Hej, to ja. To będzie dosyć specyficzny filmik, nagrany naprawdę bardzo na szybko, bez żadnej obróbki czy czegoś, po prostu chcę tylko powiedzieć wszystko, co mam do powiedzenia. Na początku może zacznijmy od tego, że długo mnie na tym kanale nie było i też właściwie zimą nie nagrywałam, dlatego że jak już raz mówiłam, zima to nie jest mój czas do nagrywania filmików. Mam wtedy znaczne pogorszenie nastroju i ogólnie mniej czasu i chęci, przez co zazwyczaj kanał stoi w miejscu. Ale przejdźmy do rzeczy. No, nie nagrywam dlatego, że muszę wam teraz się tutaj przyznać w końcu. Od 2-3 lat leczę się, bo choruję na depresję. Oraz mam też problemy z emocjami, można to tak nazwać. Jest to tak zwany borderline. Ale ogólnie nie wpływa to jakoś bardzo, bardzo na moje życie i na to, co robię. Dopóki ktoś non-stop mnie nie atakuje. I właśnie teraz przechodzimy do meritum sprawy. Jak dobrze wiecie, może od roku albo dwóch mamy straszną spinę z panią Iloną od Chomikowatego Forum i kilkoma tam jej innymi wysłanniczkami, którzy niestety, ale non-stop kłamią na nasz temat i na mój głównie, i na mojej grupy. No, robią fejki różnego rodzaju, wciskają się na każdą grupę naszą i dodają cały czas jakieś posty pod swoim postem o nazwie Post Wstydu, gdzie cały czas wklejane są non-stop jakieś screeny. Nawet jak napiszę jeden komentarz na YouTubie, że coś popieram, to zaraz ktoś robi screena i dodaje go pod tym postem, co jest moim zdaniem po prostu żałosne. Już nie mówię o tym, że tam jest strasznie dużo nazmyślanych rzeczy, jak na przykład to, że kazałam jakiejś dziewczynce kupić chomika w sklepie zoologicznym, to też w ogóle jest śmieszne. Muszę powiedzieć tak, że pani Ilona, kochana nasza, zrobiła fejka i pisała do mnie na priv jako niby dziewczynka i chciała dostać porady na temat tego, jak no, namówić tam rodziców na chomika. No to ja jej napisałam strasznie długą wiadomość na temat tego, jak może właśnie sobie rodziców przekonać na tego chomika. A ona przekręciła to wszystko i dodała później z tego fejka post na swojej własnej grupie, że niby przeze mnie ona wzięła chomika, kupiła w sklepie zoologicznym i później wypuściła go na pole, bo rodzice coś tam się nie zgodzili. No i ogólnie to cała sprawa była fejkowa, ale przez to no, narobili mi ludzie jakiejś złej reputacji i nadal właśnie jest powiedziane, że ja niby każę dzieciom kupować w sklepie zoologicznym, gdzie ja nigdy nie kazałam nikomu kupować chomika w sklepie zoologicznym i sama tego nie popieram. Non stop jest atakowanie, bo mamy inne I popromujemy inną wiedzę na swojej grupie, że po prostu akceptujemy ludzi z mniejszym minimum i nie hejtujemy tego, jak ktoś ma mniejszą klatkę niż te ich całe wymyślone 100 na 50 i 120 na 50 na 60. No i nie rzucamy się na ludzi, że oni się znęcają nad zwierzętami, jak mają coś mniejszego i w ogóle, niż te całe niemieckie, że tak powiem, minimum. No ja tego zupełnie nie rozumiem, że ludzie są aż tak zawistni z tego powodu, że mamy po prostu inne metody nauczania tego na temat chomików. No i co dalej mogę powiedzieć? W związku z tym właśnie, że się w końcu wam przyznałam, że jestem chora na depresję i tam jeszcze mam problemy z borderline'em, no to z tego powodu pani Ilona non-stop natarczywa jest i atakuje mnie pod względem psychicznym i sprawia, żeby ludzie nie wierzyli mi na żadne słowo i nie brali mnie na poważnie. Sama nawet do tego się przyznała w jednej wiadomości. Ogólnie jest straszną manipulatorką i naprawdę potrafi wpłynąć na mózgi tych wszystkich dzieci tak, że aż mnie to czasami dziwi. Dosłownie aż no, do tej pory widuję osoby w wieku 12-15 lat, które piszą o mnie nawet mnie nie znając, nawet nie będąc na mojej grupie nigdy w życiu, nawet nigdy w życiu ze mną nie rozmawiając. Osoby, których nie znam, ani one mnie nie znają, piszą, że ja jestem chora psychicznie, chora na głowę, mam coś z banią. I ja na to wszystko mam dowody, naprawdę. Ja mam multum screenów, ja je zbieram od dawna, bo mogą się do czegoś przydać, naprawdę. Non-stop jestem tak naprawdę atakowana. Ja bym chciała po prostu prowadzić swoją grupę bez problemu, ale non-stop, non-stop coś się dzieje, tak? Nie jestem w stanie prowadzić grupy, kiedy cały czas mam jakieś ataki ludzi. Już nie mówię, że pod moim nazwiskiem cały czas i imieniem i nazwiskiem dodawane są, znaczy posty są z moim imieniem i nazwiskiem dodawane i komentarze na temat rzekomych rzeczy, które robię na tej ich grupie, tak. Nie powiem też, że latały tam moje zdjęcia, bo i też na to mam dowody. Moje inne profile społecznościowe tam też latały, Instagram, moje zdjęcia, no po prostu wszystko tam już było, tak. To grupa o chomikach, a tam większość postów była poświęcona tak naprawdę mi, więc zaczęło mnie to irytować i teraz mam taką dla was propozycję, skoro pani Ilona ma swój post wstydu i jakichś tam kłamstw na temat innych i mnie głównie, to ja zapraszam was na moją grupę Gryzoniaki na Facebooku. O, tam jest post prawdy, tak go nazwałam, w odpowiedzi na ten cudowny post fałszu, który pani Ilona stworzyła. Ja stworzyłam swój i tam możecie przeczytać na jej temat od różnych osób To, jak ona się tak naprawdę zachowuje, jaka ona jest naprawdę. No są naprawdę różne ciekawe rzeczy. Proponuję Wam przeczytać wszystko od razu, bo może zmienicie zdanie na ten temat, jaka ona jest, strasznie manipuluje ludźmi i w ogóle. Próbuje ze mnie zrobić psychiczną osobę tylko dlatego, że jestem chora na depresję. To jest po prostu bez sensu zupełnie i jest to przykre, że ktoś w tych czasach, ktoś chory na depresję może być w taki sposób traktowany. To jest nie do pomyślenia. Zero jakiejkolwiek tolerancji, którą się w tych czasach walczy. Jest to po prostu przykre, że ktoś jest w stanie tak w taki sposób się zachowywać. Nie mówię już nawet o tym, że są ludzie, którzy ją popierają w tym wszystkim. To jest straszne, to jest po prostu straszne. Co jak co, ale może ja się tym nie przejmuję aż tak już, bo dawno mi to jakoś przeszło. Tylko po prostu jak ja to widzę, to mnie po prostu załamuje, jak widzę, że ona potrafi traktować tak ludzi i jeszcze ludzie jej w to wierzą. Po prostu mam nadzieję, że jak najwięcej ludzi przestanie jej ufać, bo to jest straszne, co ona promuje. Naprawdę promuje agresję wobec ludzi, bo już o nadmiernej opiece nad zwierzętami to nie będę mówić i przesadnych poradach, które wymyśla. Chodzi tutaj głównie o to, w jaki sposób ona traktuje ludzi. Były na przykład screeny, gdzie ona oskarżała dziewczynę o kradzież klatki, mimo że sama ją jej oddała i kazała jej oddać, mimo że tam już mieszkał chomik, tą klatkę, bo ona już ją obiecała innej osobie i ona ma już nowego właściciela i masz teraz odesłać tą klatkę, a tego chomika, co masz w środku tej klatki, to najlepiej pomogę ci poszukać domu dla niego. Takie rzeczy potrafią się dziać, tak? Naprawdę. Albo były też tak samo screeny, gdzie ona się przyznawała naszemu jednemu koledze do tego, że handlowała narkotykami. To też jest zupełnie śmieszne, że ona takie rzeczy pisze, nawet nie wiadomo, czy to jest prawda, ale tak naprawdę, skoro ona sama to napisała i to nie jest prawda, to dlaczego mamy wierzyć w jakieś inne jej słowa, tak? Skoro ona potrafi tak kłamać. A nawet jeżeli to nie było kłamstwo, to dlaczego mamy jej wierzyć i się z nią zadawać, skoro ona jest zdolna do takich dziwnych rzeczy? No i kontynuując właśnie non-stop mam ataki na swoją psychikę z jej strony, w sensie takim, że próbuje ze mnie zrobić osobę jakąś, której nie wolno słuchać, nie wolno brać na poważnie, która jest psychicznie chora, świrnięta, którą trzeba zamknąć, odebrać jej internet i w ogóle, a ja jestem po prostu chora na depresję. Co jest nie tak? I jeszcze te zdziwienia, że cały czas, gdy ktoś mnie atakuje, ja w końcu też się zdenerwuję i coś odpowiem, tak? To jest no naprawdę śmieszne, że gdy non-stop atakujecie jakąś osobę, ona w końcu coś odpowie i jest wielkie zdziwko, że ta osoba odpowiada, tak? A ja po prostu nie chcę po prostu, żeby ktokolwiek się wypowiadał na mój temat na tej cudownej grupie Chomikowate.
Żeby o mnie nie było tam dodawane żadnych postów, komentarzy pod moim nazwiskiem podpisanych. Ja chcę po prostu mieć spokój od tych wszystkich kochanych trolli i fejków. I sobie po prostu prowadzić swoją grupę, ale się nie da, bo non stop są donoszone mi rzeczy, że a Ilona zrobiła teraz to, a Ilona zrobiła teraz tamto, a ona stalkuje, a na naszej grupie jest kret, troll, wynosi ktoś. I non stop dołączają osoby od niej do naszej grupy i uprzykrzają nam życie. Serio, ludzie, dlaczego wy nie potraficie pogodzić się z tym, że są różni ludzie, którzy lubią różne rzeczy i nie musicie się z nimi zgadzać, więc nie musicie brać w tym udziału i krytykować. Nie chcecie, nie wchodźcie na naszą grupę, naprawdę. Nie chcecie, nie oglądajcie moich filmów, naprawdę. Nie chcecie, to nie piszcie do mnie, ale nie musicie pisać o mnie jakichś dziwnych rzeczy, postów i kłamstw, bo to jest po prostu beznadziejne, bez sensu i głupie. Ja się już od jakiegoś czasu zbieram tak naprawdę na to, żeby się w końcu udać na komendę tak naprawdę i to jest prawda, to jest 100% prawda. I jestem z tego powodu też przekonywana przez wiele, wiele osób do tego. Więc radzę Wam przystopować i zastanowić się nad tym wszystkim. Jeżeli jesteście po stronie Ilony, to przeczytajcie ten cały post o niej i wszystko, co powiedziałam, przemyślcie. To na pewno nie jest ostatni filmik o niej, od razu mówię. Wojna się dopiero zaczęła i to dzięki niej, tak? W każdym kolejnym filmiku, bo mam nadzieję, że chyba stworzę ich paręnaście, będę mówić coś nowego i rozwijać się bardziej w tym temacie. Teraz akurat spieszę się do pracy. A chciałam nagrać, bo naprawdę już się zdenerwowałam się kosmicznie. I chciałam wam po prostu pokrótce powiedzieć i zaprosić was do przeczytania tego cudownego posta, który stworzyłam na grupie. Na koniec jeszcze chciałabym wam powiedzieć tak, że było mi przez ten cały czas ciężko na początku i wiele razy próbowałam popełnić samobójstwo albo sobie coś zrobić i planowałam takie rzeczy. Oczywiście no nikomu to jakoś nie przeszkadzało, tylko wzmarzało to większe ataki w moją stronę i no i po prostu pokazało empatię ludzi. A mogłoby być wszystko w porządku, gdyby po prostu nikt nie mówił pierdół na temat i robił antyreklamę po prostu tak z dupy na grupce. Bo zauważmy to, że na mojej grupie nic nie było mówione o tym temacie z Iloną, dopóki Już się nie zdenerwowałam i nie zaczęłam dodawać ja postów, dlatego że ona non-stop tworzyła komentarze i posty na mój temat, jakieś wymyślone, a ja nie miałam gdzie się bronić, nie miałam gdzie się bronić, więc bo mam bana na jej grupce i tam w dodatku są wyłączone komentowania, nikt nie może mnie obronić. Więc zaczęłam na swojej grupce dodawać posty, tak, bo ludzie dodają haha, wszędzie piszą, że jestem jakaś nienormalna, bo takim Ilona powiedziała. A gdzie miałam się bronić ja? Gdzie w tym wszystkim jest sprawiedliwość i to, żeby się móc jakoś przed tym wszystkim obronić? Powiedzcie mi, czy ktoś z Was tak samo by przeżył tyle czasu nękania, bo to już jest nie rok, tylko może dwa albo trzy. No to już jest trochę, trochę czasu minęło, tak? Kto z Was by coś takiego przeżył przez tyle czasu i zachował zimną krew? Bo wszystko zaczęło się od tego, że skrytykowałam pewne sposoby edukacji na jej i na ich grupach, czyli zmuszanie do kiedyś, zmuszanie do nowego minimum, to, że chomiki nie mogą jeść owocu, że siano jest złe i w ogóle. Krytyka tego wystarcza, żeby moje zdjęcia wypłynęły na jej grupę. Po prostu. Czy to jest normalne? Bo ja sądzę, że nie. Tak więc zostawiam Was z tym filmem. I od razu mówię, że wojna dopiero się zaczęła. Tak, zaczęła się dopiero. Nie obchodzą mnie komentarze hejterów, bo będę i takie kasować i blokować, więc żegnam. I do następnego wytłumaczenia kolejnej propagandy. Cześć!